Kiedy kilka tygodni temu mój syn, Franek, dziewięcioletni, oddał swoje włosy i rzeczywiście z takiego aniołka z blond włosami stał się nagle ogolonym na króciuteńko chłopczykiem. Zalaliście mnie masą komentarzy i pytań dotyczących oddania włosów, więc zaprosiłam Magdę Szymczak, która jest trycholożką, jest psycholożką, pracuje w takiej świetnej klinice, która nazywa się Hair Lab, współpracuje z Fundacją Herosi i właśnie tym wszystkim zajmuje się między innymi Magda, żeby dzieciom, które po chemioterapii czy w łysieniu plackowatym, w czasie leczenia łysienia plackowatego tracą włosy, oddać to dzieciństwo. Dzień dobry, Magdo.
Dzień dobry.
To zacznijmy może od początku. Kto może oddać włosy dla innych? Tak charytatywnie.
Mhm. Włosy może oddać każda osoba, niezależnie od wieku. Ważne to, co dotyczy włosów, to to, żeby to były włosy niefarbowane.
No właśnie, były takie pytania. Mam piękne włosy, ale są farbowane.
Tak, tak.
Pani Katarzyna, czy mogę oddać? Nie.
Teraz tak, jeżeli to są jeszcze farbowane włosy w takich odcieniach nienaturalnych i nawet tu mamy taki przykład, że ktoś oddał włosy, ale one mają taką poświatę przechodzącą właśnie rudości i niestety, bo w szczególności dla małych dzieci nie wygląda to naturalnie w momencie, kiedy tworzymy właśnie uzupełnienia i taki włos miałby się znajdować od nasady.
Mhm.
Czasami, jeżeli ktoś potraktuje swoje włosy taką jednorazową szamponetką i troszkę po prostu ten kolor, że tak powiem, podbije, czyli z ciemniejszego blondu będzie to jeszcze troszeczkę ciemniejszy blond, to jeszcze takie włosy może oddać, ale jeżeli farbujemy na właśnie naturalne odcienie, które nie występują w przypadku, no właśnie dzieci przede wszystkim, no to raczej już takich włosów nie oddamy.
Mhm.
I też kwestia, w jakiej kondycji są nasze włosy.
No właśnie, czyli nie oddajemy włosów, które są farbowane, nie oddajemy tych, które są mocno rozjaśniane, no i chyba nie oddajemy tych, które są zniszczone.
Dokładnie. Dokładnie, bo teraz tak, właśnie w kwestii zniszczenia, tutaj mamy kilka przykładów włosów, które oddają osoby i też to jest niesamowite, ale żeby stworzyć, bo my tworzymy takie uzupełnienia dla dzieci, ja to nazywam systemy niechirurgicznych uzupełnień i to się różni od peruki. Żeby wykonać taki jeden system, my też robimy odlew kształtu główki, to jest niesamowite, tak, to jest dziewczynka, która ma cztery latka.
O Boże, takie malutkie. To jest iloletnie dziecko? O Boże.
I tutaj mamy akurat problem łysienia plackowatego, no i chcemy podarować to dzieciństwo. Właśnie, bo te włosy dają nam możliwość tego, że dziecko fajnie się rozwija, nie wstydzi się. Im starsze dzieci, no już nastolatkowie też e, potrzebują tych włosów, bo wiemy, jaki wygląd jest ważny. I nie można powiedzieć, szczególnie nastolatkowi, nie przejmuj się, to tylko wygląd.
To jest pewne narzędzie, które może nam dać ten ważny, ważny rozwój. I teraz w przypadku włosów, żeby stworzyć takie jedno uzupełnienie na główkę, potrzeba włosów, nam się wydaje, włosy z jednej głowy. Nie. Trzeba z, tak naprawdę trzech, czterech głów, bo właśnie włosy gorszej jakości są wyczesywane. I oddają osoby przeróżne włosy, bardzo króciutkie, o tego typu strukturach. Owszem, może się zdarzyć dziecko właśnie, które będzie miało taką strukturę i to jest super. Tylko że ja potrzebuję potem znaleźć e, a, takich trzy, cztery osoby o podobnej strukturze, bo nie ma w naturze włosów dwóch takich samych, ale o podobnym strukturze i kolorze.
Trzy, cztery osoby.
I też z takich włosów, które oddajemy, jest dużo włosów tak zwanych krótkich do wyczesania. I stąd właśnie jest ta zasada, żeby wykonać jedno uzupełnienie, to potrzebujemy właśnie z kilku głów, żeby tej gorszej jakości usunąć. I też kwestia długości włosów, bo zobaczmy, tu w ramach tej kitki tak naprawdę tych długości jest mnóstwo i potem jak będzie to proces, to technicy wy-, przygotowywują włosy, wyczesywać, to okaże się, że na przykład ze stu gram włosów zostanie nam takich do użycia, do systemu około pięćdziesięciu gram włosów.
Mhm.
I też jeżeli na przykład myślimy, mamy na przykład swoje własne włosy dosyć długie i tak się zastanawiamy, obciąć teraz, oddać, czy później. Ja bym powiedziała tak, najważniejsze jest to, żeby te włosy miały tak minimum trzydzieści pięć centymetrów, bo marzeniem każdej dziewczynki jest mieć takie włoski, żeby chociaż je związać, a też w procesie produkcyjnym, co dużo osób nie wie, odchodzi około siedmiu do ośmiu centymetrów. Czyli jeśli ktoś chce oddać trzydzieści centymetrów, to de facto zostaje później takie dwadzieścia dwa centymetry długości dla dziewczynki, więc to też jest ważne, ta długość włosów.
Czyli oddajemy włosy, które są niezniszczone i które mają przynajmniej trzydzieści pięć centymetrów.
Dokładnie.
Czy oddajemy te włosy za darmo? Takie były pytania. I czy czasem ta fundacja i ta klinika nie zarabia na tych włosach, potem sprzedając za ciężkie pieniądze peruki?
Mhm. Mhm. Właśnie, to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć cały proces, bo te włosy, które oddają osoby, oddają charytatywnie, a my jako klinika charytatywnie wykonujemy produkcję. Bo żeby wykonać taką produkcję uzupełnienia, no to jest koszt rzędu właśnie nie takiej standardowej peruki, rzędu kilku tysięcy złotych. I my, mając podopiecznych właśnie Fundacji Herosi albo dzieci, które mają łysienie plackowate, jeśli uda nam się w ten program wprowadzić, my też mamy pewną pulę osób, którym możemy pomóc. My robimy to, to jest nasza akcja społeczna. Ja współprowadzę klinikę z mamą i tak naprawdę my od wielu, wielu lat, ja też jako psycholog pracuję psychologicznie z osobami, które mają ten problem włosowy. Traktujemy to jako narzędzie. I teraz takie włosy oddane, one trafiają, jest taki specjalny magazyn włosów oddanych i tam jest cała obróbka, że tak powiem, czyli włosy, które niestety zdarzają się, że które się nie nadają, więc my musimy mieć specjalne protokoły, po prostu, które pokazują o utylizacji takich włosów. Te włosy, które się nadają, łączymy po dwie, po trzy pary, znajdujemy właśnie podobne i one są wysyłane na produkcję. Jeśli chodzi o włosy, które my używamy komercyjnie, to są zupełnie inne włosy, nawet przywiozłam tutaj, żeby pokazać. To są włosy, które już dla nas firmy przygotowywują, wyczesują. To już widać trochę inną jakość, prawda?
To już są włosy, no i też potem produkując systemy uzupełnienia, no to też troszeczkę widać tą różnicę w jakości, ale ja często mówię i tak największym darem jest to, że nawet przekazując takiej gorszej jakości włosy nasze, my, bo to nie są włosy przygotowane pod sprzedaż, to są włosy pod sprzedaż i faktycznie wtedy gram za włosy może być od ceny ośmiu nawet do trzydziestu złotych za gram włosów.
No tak.
E, tutaj, przez to, że jest to włos nieprzygotowany, no to my musimy jeszcze poświęcić pewne środki, żeby właśnie te włosy przygotować. Stąd ten proces produkcyjny jest drogi. E, I dlatego tu jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że włosy, które są pod sprzedaż, i my to już kupujemy od firm, które zajmują się tym, czyli pozyskują, wyczesują i finalnie właśnie możemy takie włosy pozyskać i wtedy produkując osoby, jeżeli się decydują, mając możliwości finansowe, takie włosy sobie osobiście po prostu wybierają.
Czy jeśli dobrze rozumiem, można przyjść do Waszej kliniki, jeśli mamy pieniądze, można sobie kupić wspaniały, jak to Wy nazywacie, system, nie perukę, wiem, że unikacie tego słowa, żeby to nie było takie no, drażniące i przykre.
Dokładnie. Tak. Tak.
I ile mniej więcej taka komercyjna peruka kosztuje, system, przepraszam?
Tak, to jest kwestia to jest długości tego, czy to jest częściowe, czy na całą głowę, ale to może być rzędu kilku, kilkunastu tysięcy złotych, czyli dokładnie.
Kilkunastu nawet.
Czyli te krótsze mogą być osiem dziewięć tysięcy, te dłuższe blond właśnie włosy, które są wcześniej kupowane, no to to jest cena nawet i około piętnastu szesnastu tysięcy złotych.
Dobrze, ale ja mam tutaj napisane, że to jest y, część systemu specjalnie przygotowanego dla Zuzi.
Mhm. Tak.
Zuzia, jak usłyszałam, ma łysienie plackowate, choruje.
Tak.
Czy Zuzia otrzymała od fundacji i od Was ten system za darmo?
Dokładnie tak. To jest najważniejsze.
Wyjaśnijmy to, że w ramach fundacji dla dzieci jest, w miarę możliwości oczywiście, bo przecież wszystkich też nie możecie, prawda, uszczęśliwić.
Przekazywane. Tak. Właśnie, jak to w ogóle wygląda? Dzieci, które są już w programie Podziel się dzieciństwem, one, odejmu-, one otrzymują system zupełnie za darmo. Czyli po naszej stronie też jest opieka zrobienia odlewu kształtu główki, później fryzjer, który pracuje, wykańcza fryzurę. My jako klinika robimy właśnie tak, jak powiedziałam, to, to jest nasza taka akcja społeczna, żeby pomóc w najtrudniejszych przypadkach właśnie podopiecznym fundacji, przede wszystkim Fundacji Herosi. I czasami, bo to jest też tak, to trzeba też zrozumieć, że my My nie mamy żadnego programu dofinansowania. Nam nikt nie daje z zewnątrz możliwości finansowych, pieniędzy.
To kosztuje.
My tylko, to kosztuje. I to są pieniądze, które my jako klinika po prostu wkładamy właśnie w taką produkcję. Później też w ramach właśnie rozliczenia, co jest bardzo ważne, po roku współpracy, jeśli mieliśmy bardzo duże też właśnie koszta związane z produkcją, mamy możliwość odebrania kilkunastu par włosów. Natomiast powiem szczerze, że jeżeli chodzi o włosy właśnie do akcji, bardzo trudno nam jest też znaleźć takie włosy, które my możemy potem wykorzystać na własne cele, ze względu na to, że tak naprawdę, żeby znaleźć takie perełki, to tak jak powiedziałam, dużo włosów mimo wszystko się wyrzuca. To trzeba powiedzieć, że nie każda kitka, która zostanie wysłana, może zostać wykorzystana. Tutaj akurat mam przykłady, wzięłam już takich włosów dłuższych, które możemy wykorzystać, natomiast bardzo często otrzymujemy długości piętnaście dwadzieścia centymetrów, bo ktoś myśli, a po co będę wyrzucać, może się przyda. Od razu powiem tak, bardzo doceniam każdy gest, ale z drugiej strony musimy wiedzieć, że ja tak krótkich włosów po prostu nie wykorzystam. My musimy robić tą selekcję, bo później tworząc takie uzupełnienie dla dzieci, a z reguły to odbiorcami są dziewczynki, no to jest kwestia tego, że im krótszy włos, jeszcze z piętnastu centymetrów odeszłoby siedem osiem, zostaje krótka fryzura, a technik potem jak robi takie uzupełnienia na takich właśnie oddychających, delikatnych siateczkach, on nie będzie w stanie tak krótkiego włosa po prostu utkać. To jest trochę inny proces niż w peruce, bo ja właśnie też unikam tego słowa peruka, ponieważ to już mówię, bo to zupełnie inaczej wygląda.
A właśnie czym się to różni od peruki?
My pokażemy też kilka przykładów, żeby zobaczyć, jak bardzo naturalnie. Peruka na, na, nachodzi, już jest zaprojektowana, ona nachodzi nam często na uszy, ma zupełnie inny materiał. Nawet pokażę taką przykładową peruczkę. To są, często jest tworzona z tak zwanych weftów, to jest peruka z włosów syntetycznych, czyli
Moja mama taką miała w latach sześćdziesiątych.
a no właśnie, do tej pory i do tej pory, słuchajcie, może się zmieniła idea, też jeśli są trochę delikatniejsze te bazy, ale dalej jest to włos syntetyczny, czyli to jest materiał, który ma imitować włos, więc zupełnie inaczej drapiemy się, one inaczej po prostu nosi się te włosy, gryzie, świeci.
Może troszkę bardziej sztuczna była. Gryzie, jak to mówią dzieci.
Jak dziecku w ogóle dać takie świecące włosy? Od razu widać, że coś jest nie tak.
No tak, no to w takim, w takim, w takiej peruce Zuzia pewnie by wyglądała, proszę sobie wyobrazić czteroletnią dziewczynkę, no jak wczesna Krystyna Loska, no po prostu.
Dokładnie. Więc tu unikamy, dla mnie to, co powiedziałam, jest bardzo ważna naturalność. Dzieci muszą też, kwestia gęstości, bo często gotowe peruki są bardzo gęste, a właśnie taki system, i tu nawet przyniosłam, nam zależy zrobić taką, y, zaprojektować taką imitację skórki głowy. Czyli jak dziecko pochyla główkę, żeby był taki efekt właśnie, o, to jest ta część, gdzie zaznaczamy mniej więcej, że jak zrobi się przedziałek, to mamy wrażenie wyrastającego włosa.
Mhm.
I od drugiej strony, to też pokażę, na, na początku, tu nawet na częściowym, to jest taka oddychająca baza.
Mhm.
O, tutaj też właśnie to jest system dla Zuzi, który czeka. Zobaczymy sobie, o, to jest oddychająca baza i ona przepuszcza powietrze. Dzieci mogą w niej chodzić na basen, co mogą pływać, mogą uprawiać różnego rodzaju aktywności, bo na obrzeżach zakładamy takie specjalne elementy termoplastyczne, taśmy albo kleje, które pozwolą, że nawet jak będzie jakieś dziecko podbiegnie, pociągnie za włosy, nic się nie wydarzy, bo to jest trauma, tak?
Mhm.
Jakbyśmy mieli włosy i nagle Włosy ściągamy.
Tak.
I to się kojarzy też z peruką, z teatrem, z czymś, co e, oczywiście kocham teatr na życie, ale sama już peruka. Zobaczmy, jakie są skojarzenia. Piękne włosy na, na głowie, ale włos w zupie albo taka obcięta już kitka tu leżąca na stole.
No właśnie, tak, zastanawiałyśmy się, czy postawić ciasteczka tutaj z moją ekipą kochaną.
<laughs> Tak by było trochę. <laughs> No właśnie, i te skojarzenia z włosami, słuchajcie, dlatego też jak pracuję z dziećmi, ja mówię takie wsparcie psychologiczne zrozumienia tego, że będę nosić takie uzupełnienie, że to jest coś innego, to nie jest przebranie. Ja zawsze tłumaczę, że to jest włos, mój naturalny włos, który przejdzie moim zapachem, będzie się układał tak, jak ja będę tego chciała, e, chciał, bo to też dla, dla chłopców też robimy, e, ale to nie jest włos, który wyrasta bezpośrednio z mojej skóry głowy. I w procesie szczególnie choroby musimy to zrozumieć, jak i no, łysienie plackowate jest niestety o tyle a, trudną, e, trudnym schorzeniem, bo włosy wcale nie musimy odzyskać i wszystko zależy od przypadku i nawet przez całe życie osoby muszą się posługiwać takim rozwiązaniem zastępczym.
Dobrze, wiemy już, że Fundacja Herosi, która no, pomaga dzieciom w różnych schorzeniach, przede wszystkim onkologicznych, ale także wasza klinika Hair Lab pracuje z dziećmi z, i nastolatkami z łysieniem plackowatym, potrzebuje włosów.
Mhm.
Co możemy zrobić, jeśli mieszkamy daleko od Warszawy, bo klinika jest w Warszawie i chcielibyśmy oddać piękne włosy właśnie na rzecz kogoś potrzebującego?
Mhm. Na stronie Podziel się dzieciństwem również jest mapa salonów współpracujących, bo faktycznie na terenie całej Polski są, za co bardzo dziękuję, też salony właśnie zaangażowane w akcję i tam można przyjść, obciąć włosy. Jeśli się okaże, że w mojej miejscowości nie widzę na mapie, że jest blisko taki salon, możemy sami przygotować, zaraz powiem w jaki sposób włosy do obcięcia, właśnie do oddania. Można zapakować w kopertkę, wysłać i my później, i też właśnie to jest takie podziękowanie, ale też piękny geścik, bo nawet jeżeli nasze pociechy stwierdzą, że chcą wziąć udział i same się na to zdecydują, my możemy odesłać, tylko ważne jest, żeby właśnie zaznaczyć w takiej przesyłce, że prosimy właśnie o odesłanie dyplomu uczestnictwa. Każde dziecko otrzyma właśnie taki dyplom uczestnictwa w akcji Podziel się dzieciństwem, bo to jest piękne, że jedno dziecko chce kawałek swojego dzieciństwa oddać drugiemu i zawsze mówię, że to jest idea, <laughs> która powinna zostać tutaj w serduchu.
Wspaniałe, tak.
I jeśli chodzi o przygotowanie włosów, bo zobaczmy nawet, zwróćmy uwagę, tu jest pełno takich gumeczek. W ogóle jak wysyłamy włosy i wkładamy w kopertę, najgorsze co może się wydarzyć i włosów już nie wykorzystamy, jeśli będą źle zabezpieczone na przykład gumkami frotkowymi. Tu akurat, tak jak mówię, na własnych włosach gumek recepturek nie używamy, ale w przesyłaniu włosów gumki recepturki to jest jedyna opcja. Żeby to nie były frotki, bo jak się włosy wysuną z tej kitki, no to, to już będzie miszmasz i nie jesteśmy w stanie wykorzystać. Jak się pomiesza nasada, tak, to już jest włos do, niestety, do śmietnika.
Gniazdo się zrobi.
I teraz o co chodzi? Obcinając włosy, nie obcinamy, jak na przykład planujemy takiej całej kitki, bo w tym momencie ja tracę długość włosów stąd, tu mam dużo krótkich.
Tak. I różne długości są, tak.
Dokładnie.
I e, tak jak właśnie obcinaliśmy włosy e, Frankowi, to było tak śmieszny moment, gdzie miał pełno kiteczek na głowie. I najlepiej zrobić, nie musi być nawet dużo tych kitek, ale po boku robimy kitki, z tyłu. E, prąd często jak jest pocieniowany, to tych włosów nie uwzględniamy po prostu do, do, do tych obciętych. I później od właśnie nad tą gumeczką obcinamy, jeszcze raz wiążemy, zabezpieczamy gumkami i możemy włożyć bezpiecznie do koperty. Nie musi to być pudełko. I teraz dużo osób pyta, a warkoczy czy kucyk? Ja wolę generalnie kucyk, bo jak jest warkocz, to nie wiem, jaka jest naturalna struktura.
Tak, i on się jeszcze pofalują się te włosy dodatkowo.
Tak, a oczywiście my zawsze potem myjemy, przygotowujemy te włosy, ale już nam jest łatwiej zdecydowanie, jak przychodzą właśnie włosy w kucyku, nie w warkoczu, bo z reguły taki, istnieje w ogóle takie przekonanie, że jak oddawać włosy, to w warkoczu. Może tak kiedyś by też było, że się obcinało ten warkocz.
Może tak.
Także w ten sposób najlepiej przygotowujemy, e, przysyłamy albo zaglądamy na stronę, bo być może jest właśnie salon fryzjerski współpracujący.
Magda, bardzo Ci dziękuję za te wszystkie informacje. A, a Państwu chciałam powiedzieć, że po tym jak Franek oddał włosy, y, działy się rzeczy absolutnie magiczne. Po pierwsze, wiele tysięcy osób lajkowało ten post, było mnóstwo udostępnień, już nie pamiętam, kilkaset chyba, y, mnóstwo pytań. No i przede wszystkim jak Franek wrócił do swojej klasy właśnie z taką łysiutką głową, to dzieci były pod ogromnym wrażeniem do tego stopnia, że potem dzwonili do mnie rodzice i mówili, że mieli rozmowy na temat altruizmu, na temat właśnie pomocy drugiemu człowiekowi w potrzebie. Także to dobro nie tylko w postaci tego oto kucyka trafia do Fundacji Herosi czy do kliniki Hair Lab, ale również rozprzestrzenia się wśród bliskich, wśród znajomych, wśród przyjaciół, a nawet wśród obcych ludzi. Także warto oddawać włosy. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i koniecznie swoje włosy, jeśli tylko możecie, w ramach akcji Podziel się dzieciństwem przekazujcie.